Swego czasu napisaliśmy z panią profesor Matulewską taką publikację w International Journal for the Semiotics of Law z zakresu semiotyki prawa. Ona dotyczyła, udowadnialiśmy taką tezę, że w czasie drugiej wojny światowej myśliwi i leśnicy to były te grupy społeczne czy zawodowe szczególnie prześladowane przez okupantów. Wynikało to stąd, no, że myśliwi no, wtedy nie polowali wszyscy, to polowały elity. No i właśnie te elity, które były dobrze wykształcone, miały, umiały posługiwać się bronią, znały świetnie teren, no były szczególnie narażone na konsekwencje, na sankcje, które były nakładane przez, przez okupantów. No i wydawało nam się, jak napisaliśmy tą publikację kilka lat temu, opublikowaliśmy ją, że to właściwie już jest historia. Tymczasem wojna na Ukrainie pokazała, że to wcale tak nie jest i że ta rola myśliwych, jeśli chodzi o obronę mm, kraju, o obronę mieszkańców, jest ciągle aktualna. I tutaj mam pytanie właśnie do pana doktora Hatłasa, bo e, pan się zajmuje tymi sprawami właśnie tak na co dzień, związanymi też i z porozumieniem, które podpisał Polski Związek Łowiecki z M O N-em. I tak, i gdyby był pan tak uprzejmy, opowiedział nam, jak to wygląda dzisiejsza rola myśliwych P Z Ł właśnie w dbałości o to bezpieczeństwo ludzi, o, o, o jak to, jak to dzisiaj, jak to, jak to można zdefiniować, jak to można o tym w kilku zdaniach powiedzieć, co, co tam, tam się dzieje?
Panie profesorze, dziękuję za te, za te pytanie, dziękuję za zaproszenie. Szanowni Państwo, myśliwi, tak jak pan profesor zauważył, już od, od praktycznie początku swojej działalności zorganizowanej, jesteśmy organizacją już ponad stuletnią, która w tej formule działa w Polsce, jest właśnie bardzo ważnym elementem systemu bezpieczeństwa. Jak przystąpiliśmy do prac nad naszą nową strategią, to próbowaliśmy też zmapować wszystkie dziedziny, które musimy uwzględnić. I ta, ta, tutaj ta dziedzina bezpieczeństwa państwa, możemy ją tak nazwać, też znalazła takie szczególne, szczególną protekcję tutaj w, w osobie pana Łowczego, który, który też jednocześnie jest strażakiem i ochotnikiem, jest wiceprzewodniczącym Związku Krajowego O S P. I w związku z tym nam też, też łatwiej było, było te, te sprawy wyczuć. I to zostało ujęte w naszej strategii. I teraz dodatkowo na to nałożyły się jeszcze głosy takie oddolne ze strony, ze strony myśliwych, że w końcu wykorzystajcie nas w sposób systemowy. Bo wiele kryzysów, które poprzednio się pojawiały, pokazywało, że chyba jedną z najtrudniejszą, z, z najtrudniejszą spraw do, do zarządzania w kryzysie jest tak zwany wolontariat spontaniczny, czyli ludzie nagle czują, że muszą coś zrobić, tylko za bardzo nie wiedzą jak.
Trzeba to uporządkować.
Tak, i my, my w związku z tym, ja też jakby mam, mam też zawodowe, to co pan wspomniał, zawodowe doświadczenia już, już z sił zbrojnych.
I, i chciałem też, żeby, żeby to w, te, w podobny sposób było rozwiązane u nas. I teraz tutaj w porozumieniu z Zarządem Głównym w bardzo szybkim tempie przygotowaliśmy porozumienie z Ministerstwem Obrony, bo to jest, jest to najważniejszy element systemu bezpieczeństwa. Po drugiej stronie pojawiła, pojawiła się szansa związana z wdrażaniem zupełnie nowej ustawy, która ma nową filozofię, ustawa o ochronie ludności i obronie cywilnej. I tu też mieliśmy bardzo, bardzo szeroki zakres działań. Państwo tego nie widzieli, ale my tutaj się sporo napracowaliśmy pod przewodnictwem pana Łowczego Krajowego, który, który tutaj też mocno musiał działać, żeby nas wpisać do ustawy jako, jako podmiot ochrony ludności z nazwy, tak? Expressis verbis jesteśmy wymienieni. I w ślad za tymi, za tymi, za tymi pierwszymi działaniami, za tym porządkowaniem poszły, poszły pierwsze, pierwsze działania już konkretne. We wrześniu ubiegłego roku przygotowaliśmy duże ćwiczenia, takie interdyscyplinarne ULISSES dwa tysiące dwadzieścia cztery, które odbyły się w Dęblinie. One były zorganizowane razem z dowództwem Wojsk Obrony Terytorialnej, z ochotniczymi strażami pożarnymi, Pod, pod kierunkiem również Komendy Głównej Policji, bo głównym celem tych działań było poszukiwanie osób zaginionych w terenie otwartym. To też jest taka, taka nowa zdolność, którą my jako myśliwi wdrażamy, bo mamy sto trzydzieści, sto trzydzieści trzy tysiące myśliwych w całej Polsce, mamy zorganizowaną strukturę, mamy, mamy dwa tysiące sześćset kół łowieckich i to nam pozwala, żeby natychmiast...
Sprzęt jeszcze, samochody terenowe, na przykład telewizję.
Tak, tak, wyposażenie unikalne, tak. I to, na, i to nam się udało, to nam się udało, że tak powiem, już systemowo wdrożyć. I tak jak tutaj z panem Łowczym przyjechaliśmy z tego Ulissesa, to było, to było dwudnio, dwudniowe ćwiczenia i umówiliśmy się, że tam gdzieś w środku tygodnia zrobimy, jak to się robi po takich ćwiczeniach, briefing. No i briefing był taki, że jak, jak się spotkaliśmy, to się okazało, że jest zagrożenie powodziowe. I już po tygodniu, już tutaj nawet jest kolega wiceprezes Naczelnej Rady, Paweł Mamoń, który, który też tam, i Piotrek Gąsior, łowczy okręgowy w Wałbrzychu, tu koledzy na pierwszej linii frontu. Okazało się, że po tygodniu nie było już czasu na żadne podsumowanie, tylko trzeba było przystąpić do działań. I tutaj już też nie będę tego rozwijał, ale, ale chciałem zwrócić uwagę, że po pierwsze myśliwi postawili do dyspozycji centrum logistyczne, z którego korzystały wszystkie służby w Kotlinie Kłodzkiej. Mieliśmy, mieliśmy Mieliśmy zespoły, które rozwoziły pomoc do teren, po terenie trudno dostępnym. Monitorowaliśmy teren, chroniąc miejscowości przed szabrownikami, czym mogliśmy zluzować pracę policji, bo oni też nie byli w stanie wszędzie dotrzeć. I wydaliśmy sto tysięcy posiłków ogólnie, dodając do tego zbiórkę, którą, którą dokonaliśmy, ponad dwa miliony złotych. Polski Związek Łowiecki do powodzi włączył pomoc w zakresie ponad sześciu milionów złotych. Także to jest, to jest taki, można powiedzieć, papierek lakmusowy naszych możliwości.
I obecnie, obecnie też prowadzimy bardzo intensywne działania na temat już zorganizowania profesjonalnego sprzętu, ale to może jeszcze za chwileczkę będzie okazja, żeby, żeby o tym wspomnieć.
Jest.